Kogo w swoim otoczeniu masz? Kto dmucha w Twoje skrzydła? Kiedy Ty tracisz siły, kiedy Ty zaczynasz wątpić? Z kim rozmowy czujesz, że Cię karmią? Od kogo otrzymujesz? Kto jest wsparciem? I to jest też taki moment na przyjrzenie się osobom wokół, relacjom, jakie tworzymy, ile w tych relacjach jest, że my dajemy, a kto daje nam? Czy jest w tym równowaga? Kto jest moim, kto mnie chwyci za rękę, kiedy potrzebuję, by ktoś mi dodał sił, dodał odwagi. Kto nie pozwoli mi prokrastynować. Kto przypomni mi o mojej mocy i sile. Kto mnie zmotywuje. Czy jest ktoś taki w Twoim otoczeniu? A jeśli nie ma, to gdzie mogę znaleźć tę osobę? Gdzie jest moja społeczność, która, dzięki której ja wzrastam? Ja bardzo długo na swojej drodze rozwoju, w związku z tym, że bezpiecznie czułam się na takim poziomie, wiecie, ludzi, którzy nie są mądrzejsi ode mnie, którzy są, są w tym rozwoju, interesują się, ale nie odnieśli jakichś kwantowych po prostu wyników, wielkich sukcesów, ale tak cały czas idziemy sobie do góry. I dopiero ten moment, kiedy zbudowałam swoje poczucie wartości, kiedy przestałam to poczucie wartości rozliczać, kto lepszy, kto gorszy, kto więcej, kto dłużej, kto więcej zarobił, kto dłużej się tym zajmuje, kto ma większą wiedzę, kto na jaki kurs poszedł. Kiedy to poczucie wartości zostało zbudowane na tym jestem i to jest nieprzeliczalne. Ja jestem i to wystarcza. To otworzyłam się też na tę społeczność i tę grupę, która jest dziś lata świetlne przede mną wciąż, ale która mnie inspiruje. Ja się nie boję już być w tej grupie. Ja jestem częścią tej grupy. Więc ten ekspander, gdzie jest Twój ekspander? Gdzie jest ktoś, kto czasem wręcz potrzebujesz się, robi Ci stretching po prostu. To jest mój mentor też.
Ona, Joanna, powoduje czasem, że mnie zestreczuję. Że czasem były, miałyśmy takie sesje, kiedy miałam ochotę się na nią obrazić. I to jest mała dziewczynka. To jest ta, która tupie, ta, która wciąż jest niepewna. To jest ta mała, o małej dziewczynce w nas jest cały moduł na Becoming. Jak jest cały moduł o wymiataczce. Że z tą wymiataczką ja mogę się zaprzyjaźnić, ale ona nie może być in charge. Bo to ona powoduje, że ja wyczerpuję swoje, swoją energię do zera. Ja nie mogę wciąż słuchać tego głosu, jeszcze zrób to, jeszcze to, jeszcze to, zaraz, zaraz, zaraz. Sobie ciągle mówię zaraz, ale wszystkim innym to już jestem na teraz. Że ja potrzebuję z nią żyć w zgodzie, ale to nie ona mnie prowadzi. Prowadzi mnie moja boginia. Prowadzi mnie moja kobieca energia. Moja wewnętrzna mądrość. I to z nią to połączenie budujemy na Becoming. By mieć to stałe połączenie z tą mądrością. Mądrością, która jest w nas i z tą ufnością, dlatego w tej mantrze z tego roku jest jestem spokojna, jestem zadowolona, jestem ufna. Ja ufam, że jest jeszcze poza mną jakaś siła, która mnie prowadzi. Bo w moim dowodniku mam wiele dowodów na to, że właśnie tak jest. Nawet jeśli mój analityczny, logiczny, racjonalny umysł wciąż chce tę teorię obalić, to ja mam twarde dowody w swoim dowodniku. To to, że jestem tu dziś na tym live'ie, to, że po roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, który mnie porządnie doświadczył i wielokrotnie sprawdzał, czy jestem gotowa, czy dobrze wybrałam, czy aby na pewno staję za sobą, dotarłam do miejsca, do roku dwa tysiące dwudziestego piątego, jest piętnastego stycznia, a ja unoszę się nad ziemią. A ja nie mam złych dni. I to nie jest o tym, że one nigdy nie nadejdą, one być może się pojawią, ale jak wiem, jak od nich wyjść. Ja się codziennie stawiam. To jest też o tym wczoraj mm, pokazałam Wam to też na stories, że ja wieczorem zamiast oglądać Netflixa, pochłaniam kolejną rozwojową książkę. Ja się stawiam, mnie to ekscytuje, ja chcę więcej, ja jestem głodna. I to jest przykład tego, jak czerpię Z mojej wymiataczki. To wymiataczka wieczorem, zamiast puścić Netflixa, otwiera kolejną książkę, włącza kurs, słucha jeszcze raz mojego one-on-one z moją mentorką, robi notatki, przegląda notatki, czyta je. Ja się z nią zaprzyjaźniłam. Ja po piętnastu latach w korpo, którą ta wymiataczka zajechała. Ja dzisiaj jestem z nią zaprzyjaźniona. Ja jej dzisiaj dziękuję, jestem jej wdzięczna. I wciąż mam połączenie z boginią. Miało być pół godziny. Jak to z E G Harmony jest, jak się rozgada, to, to wychodzi trzydzieści dziewięć minut. Jeśli są jakieś pytania, to zapraszam. Patrzę też, co się dzieje na Facebooku, ponieważ już po raz drugi udało mi się włączyć też live'a na Facebooku, więc w tym roku zaprzyjaźniłam się również z technologiami. A kto ma ochotę na więcej, kto chciałby być w tym połączeniu, zestrojeniu regularnie, nie odpinać się od tej energii, umieć zareagować na umysł, który prokrastynuje, umieć uhonorować swoją męską energię i łączyć się równocześnie i czerpać z tej kobiecej, to zapraszam na sześciotygodniowy kurs w zamkniętej grupie. Kurs Becoming rusza szesnastego lutego. Połowa grupy jest już zebrana, ponieważ pracujemy w dziesięcioosobowej grupie zamkniętej, by można było mi zadawać pytania, by miało to też formę takiego mentoringu niemalże one on one. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Widzę, że nie ma pytań. Życzę Wam wspaniałego wieczoru. Kto czuje, że to ma być Netflix, niech to będzie Netflix. Kto czuje, że ma ochotę wysłuchać tego live'a od początku albo ruszyć na kurs Renew You, który w ogóle odpalił ponad dwadzieścia kobiet do tego, by ten rok był rokiem przemiany. To jest prawie cztery godziny nagrań, to też zapraszam. Odpoczywajcie i życzę Wam takiej harmonii i zgody na tę energię męską i żeńską. Dobranoc.